A na koniec treningu lubię robić takie serie niespodziankowe. Moi podopieczni wiedzą, co to znaczy. Teraz wam pokażę.
Dobrze,
Jazda, jazda.
Głowa
Oh fuck.
Siłę. No właśnie, to samo grupa, ale nie
Fuh.
Na zewnątrz, wyraźnie na zewnątrz. O właśnie, prosto w lewo. Dokładnie tak. To samo
Jazda, jazda. Jazda, kurwa, jazda. Oh fuck.
50 na biceps, 50 na triceps. Taka niespodzianka na koniec. Trzymajcie formę, wierzcie w siebie i róbcie wszystko, co zaplanowaliście konsekwentnie. Bez względu na to, co wam kto powie, co się wydarzy i jakie macie trudności w życiu. Każdy je ma. Walczymy.